Kobiece rzeczy, które pierwotnie były przeznaczone dla mężczyzn. W Persji mężczyźni nosili wysokie obcasy, aby chronić swoje stopy. Europejczycy zobaczyli to i pomyśleli, będziemy to nosić również, aby pokazać, że jesteśmy zamożni, wpływowi i męscy. W ich kulturze im wyższy obcas, tym bardziej męski był jego właściciel. Torby również były początkowo przeznaczone wyłącznie dla mężczyzn. Ta tutaj jest najstarszą znalezioną torbą wykonaną dla mężczyzn. Jest całkowicie ozdobiona psimi zębami, ponieważ była to ówczesna moda. System bardzo podobny do dzisiejszych jednorazowych podpasek higienicznych został pierwotnie użyty podczas I wojny światowej do tamowania krwi żołnierzy. Wtedy pielęgniarka zauważyła to i pomyślała, możemy to włożyć do naszej bielizny i nie musimy już używać szmat jako podpasek. Spódnice były początkowo noszone przez mężczyzn przez całą historię świata. Makijaż również był powszechnie stosowany przez mężczyzn, zwłaszcza w Chinach, Japonii i Egipcie. Zazwyczaj był używany z powodów religijnych oraz aby pokazać bogactwo i status.